Rozmowa dnia.
Dzień dobry, przed mikrofonem Marek Orkisz, gościem rozmowy dnia w Radiu Kielce jest Rafał Kasprzyk, świętokrzyski parlamentarzysta. I tu mam problem, czy jeszcze Polski 2050, czy już Klubu Parlamentarnego Centrum. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry Kielce. Rafał Kasprzyk, Klub Parlamentarny Centrum.
Już nastąpiła ta, powiedzmy, szybka rejestracja?
Tak, od wczoraj złożyliśmy wniosek do pana marszałka Sejmu o powołanie nowego klubu. To zostało przyjęte, oczywiście to jest formalność, więc od wczoraj opuściłem klub Polski 2050. Jestem członkiem klubu parlamentarnego Centrum. Centrum z uwagi na to, gdzie na scenie politycznej będziemy się umiejscawiać.
A co pana i innych polityków skłoniło do tej decyzji?
Wiele pewnie było różnych kwestii, które każdy z nas musiał podjąć w swoim sumieniu. U mnie zdecydowało to, że z panią Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz nie byłem w stanie funkcjonować w zarządzie. Nie, to ta organizacja, która przez ostatni rok dryfowała już trochę, no niestety nie, po wyborach nie zreflektowała się pani przewodnicząca, nie jesteśmy w stanie funkcjonować właśnie w taki sposób, żeby uwzględniać nasze postulaty, nasze głosy regionów między innymi, a ostatnie wydarzenia z Rady Krajowej, gdzie po zwołanym nocą przez panią przewodniczącą Radzie Krajowej uchwalono jednym głosem uchwałę tak zwaną kagańcową, czyli zablokowano możliwość decydowania o swoim losie posłom, senatorom, posłankom. No, uważałem i uważam dalej, że jest to skandaliczne, niedemokratyczne i to już przelało tak szale goryczy i przyznam, że to nie tylko we mnie już całkowicie pękło, tylko właśnie w całej tej grupie. Przypominam, że nowy klub będzie liczył 19 bodajże osób. To jest jednak duża siła.
To są te osoby, które głosowały na Paulinę Hennig-Kloskę?
Tak, głównie to są osoby, które głosowały w drugiej turze na Paulinę Hennig-Kloskę, ale również inne, które jakby zrozumiały, że podmiotowość w takiej sytuacji, w jakiej rządzi partią pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, to jest tylko frazes, a nie rzeczywistość.
A czuje się pan dezerterem? Bo tak pana, no tak trzeba powiedzieć, pana i pana kolegów określiła szefowa Polski 2050 Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz.
Proszę. Ja wiem, że dzisiaj będą buzowały emocje, będzie odżegnywanie naszej grupy, mnie osobiście od takich wszystkich możliwych złych rzeczy. Ja przypomnę i wszystkim tym, którzy dzisiaj wieszają psy na mnie, chcę powiedzieć, że to ja wraz z grupą paru takich zapaleńców organizowaliśmy od 6 lat, 6 lat temu wybory prezydenckie Szymonowi Hołowni, kiedy nie było tutaj nikogo. To ja z tą grupą zapaleńców, takich pozytywnych osób, stworzyliśmy zręby stowarzyszenia, to ja z grupą osób stworzyliśmy strategię, to ja z grupą osób prowadziliśmy, zrealizowaliśmy partię w regionie, mamy członków, mamy dynamiczny zespół i jeszcze jedno, to ja z tą grupą osób przez 6 lat milczałem, pracowaliśmy dla regionu, dla Polski 2050, ale kiedy okazało się, że mamy swoje zdanie, że wystartowałem w wyborach na przewodniczącego, okazało się, że niektórzy ludzie powiedzieli mi wprost, że mnie nie poznają. Również lider Szymon Hołownia. Uważam, że to jest, no też było znamienne, bo jeżeli się z kimś nie rozmawia, no to pewnie po 6 latach może się okazać, że się nie zna osób, z którymi się współpracowało, którzy dla nich pracowali cicho i w pokoju serca. Ale dzisiaj jest to wszystko za nami. Dla mnie to była bardzo emocjonująca również decyzja, właśnie z uwagi na to, jak dużo serca, sił, przyjaciół zostawiłem i musiałem podjąć taką decyzję dla dobra swojego, dla dobra regionu, bo wszystkie te sprawy, które prowadziłem, będę dalej prowadzić. Państwo wiecie najlepiej, że jest ich dosyć sporo. No i dla ludzi, z którymi tutaj w regionie świętokrzyskim współpracowałem i współpracuję nadal. No i przyznam, że jestem bardzo zbudowany, dlatego że wszyscy, praktycznie wszyscy powiedzieli, że rozumieją moją decyzję, są ze mną i będziemy dalej pracowali razem.
Wspomniał pan dwa razy Szymona Hołownię, który, to jest moja osobista opinia, zabawił się w politykę. Jak mu się to znudziło, to najpierw odrzucił koalicję z PSL-em, potem całkiem zrezygnował z partii, bo zamarzyła mu się kariera dyplomaty w ONZ-cie. Może to on jest winny temu, że się Polska 2050 rozpadła, a może to był po prostu taka zabawa.
Panie redaktorze, proszę nie umniejszać wagi dobrych rzeczy, które zrobił Szymon Hołownia dla Polski. Przede wszystkim w 2023 roku dzięki też intuicji jego i jego działaniu.
Wie pan, ja nie umniejszam, tylko ja próbuję zrozumieć, co się takiego zdarzyło od czasu rozstania z PSL-em, że nagle Szymon Hołownia, czyli lider tej partii, założyciel, ten, który mógł wygrywać wybory albo pomógł, który był twarzą, mówiąc krótko, nagle rezygnuje z polityki.
Chce być dyplomatą, nie jest dyplomatą, nie wraca do partii, nie w sytuacji zagrożenia, czyli w sytuacji tego realnego kryzysu, w zasadzie go nie ma.
Ja rozumiem. Proszę mi dać skończyć, bo to dzięki Szymonowi Hołowni, temu, że on miał instynkt obywatelski i w 2020 roku wystartował, stworzył grupę, pociągnął do takiego działania obywatelskiego wielką rzeszę osób. W 23 roku możliwe było odsunięcie PiSu od władzy. To jest pierwszy sukces. Drugi sukces jako marszałek, proszę zwrócić uwagę, uważam, że działał bardzo dobrze i wprowadził wiele zmian już od pierwszej nocy, to odbarierkowywanie Sejmu, czego się dzisiaj nie pamięta, ale poprzednia kadencja była właśnie tak wyglądała, że za ogrodzeniem nie wpuszczano tam mieszkańców, nie wpuszczano ludzi na teren Sejmu, a dzisiaj Sejm jest po prostu otwarty dzięki marszałkowi Hołowni. I ja mam dużo szacunku, bo dużo dobrego Szymon Hołownia zrobił. Rzeczywiście po kampanii wyborczej w zeszłym roku prezydenckiej i tych wydarzeniach związanych z zaprzysiężeniem prezydenta Nawrockiego odsunął się na jakiś czas i no i też uważam, że no trochę popełnił o tyle błąd, że nie słuchał ludzi, którzy naprawdę życzyli mu dobrze. No i skończyło się właśnie tak, że kiedy powrócił i zdecydował w jakiś sposób zaingerować w wybory, w których nie brał udziału, wybory w partii, no skończyło się to właśnie niestety tymi nieszczęsnymi wyciekami do mediów i tym fajerwerkiem takich wyzłośliwiania się. I to niedobre, oczywiście. To pewnie też jakaś tam cegiełka, która dołożyła się do tego całego momentu, w którym podzieliliśmy się na pół, bo praktycznie ta organizacja podzieliła się na pół. Klub pozostał 15-osobowy, my mamy 15 posłów również w swoim klubie, plus 4 senatorów.
To w ramach tego podziału jeszcze będziecie popierali koalicję rządową?
Tak, tutaj nie ma w ogóle wątpliwości. <clears throat> Nie mamy zamiaru kołysać łódką, to nie tego potrzeba dzisiaj Polsce. Polsce potrzeba pieniędzy z sejfu, Polsce potrzeba bezpieczeństwa w wyborach w 2027 roku, żeby, powtarzam to w każdym wywiadzie, nie przyszły siły brunatne, które będą rządziły wbrew interesowi Polski, czyli na pewno będziemy bronili się przed rządami Konfederacji, Konfederacji Brauna. To naprawdę nie byłyby dobre czasy dla Polski.
No to jeszcze jedno zdanie o programie SAFE, które także dzieli Polaków, albo inaczej dzieli polityków, bo w przestrzeni publicznej już po tych decyzjach
Dobrze pan powiedział, że to dzieli polityków niestety na tych, którzy chcą bezpieczeństwa, dla tych Polaków, którzy chcą bezpieczeństwa i na tych, którzy są przeciwko temu bezpieczeństwu.
Państwo byli w głosowaniach sejmowych za sejfem, przeciwko był PiS i Konfederacja między innymi.
Absolutnie.
Dlaczego ten program jest dobry dla Polski?
Proszę Państwa, to jest trzeci filar finansowania polskiego zbrojenia, polskich sił zbrojnych, który będzie wydawany przede wszystkim, mówi się o 80-90%, ale w olbrzymiej części w polskich zakładach. <clears throat> Te pieniądze poruszą polski przemysł i będzie to koło zamachowe również dla naszego rozwoju. To po pierwsze. Po drugie, tak, jest to pożyczka, oczywiście. Przypomnę, że pan Błaszczak, kiedy kupował czołgi czy jakieś inne uzbrojenie w Korei, również zaciągał pożyczkę. Różnica polega na tym, że
No ale wtedy byliśmy, mówiąc, mieliśmy nóż na, można powiedzieć, na gardle.
No a dzisiaj mamy wojnę za naszą granicą
Tak, tak. Tylko wtedy ta wojna wybuchała i no, trzeba było szybko coś kupować.
i wroga. No właśnie, szybko i beznadziejnie i drogo. To jest to działanie PiSu. Natomiast dzisiaj dostajemy te fundusze w formie pożyczki, tak jak mówiłem, czyli prawie 180 miliardów złotych i 14 bodajże marca jesteśmy w stanie uruchomić 15% pierwszej transzy, która już fizycznie będzie na naszych kontach i będziemy mogli je wydawać w polskich zakładach na konkretne uzbrojenia. Oprocentowanie tej pożyczki jest najniższe. Nie, Polska nie może, nie ma dzisiaj takich możliwości, żeby korzystniejszą pożyczkę gdziekolwiek na rynku znaleźć. Oprocentowanie jest stałe, jest w wysokości 3%. Tutaj rozwiewam wątpliwości, bo PiS wprowadza absolutną dezinformację, że to się będzie zmieniać, nie wiem, że nie wiadomo, ile to będzie kosztować. Otóż wiadomo. Pożyczka jest przez 10 lat, nie będziemy jej spłacać, dopiero później zaczyna się spłata do 45 lat. Także naprawdę warunki są bardzo korzystne. Ta pożyczka również nie wyklucza zakupów, bo to też jest argument dezinformacyjny PiSu, nie wyklucza zakupów u naszego sojusznika w Stanach Zjednoczonych. My żadnego kontraktu ze Stanami ani nie rozwiązaliśmy, ale ani z informacji z MON-u wynika, że nie będziemy rozwiązywać, dlatego że jest po pierwsze przede wszystkim finansowany z innych źródeł finansowania, które są zagwarantowane, są podpisane kontrakty i to jest stałe, niezmienne. Ten trzeci filar finansowania to jest właśnie mechanizm SAFE, który Unia Europejska wdrożyła, żeby wreszcie Unia stała się bardziej niezależna, sama się finansowała, sama się broniła, o co zresztą nasz sojusznik wnosił, żebyśmy byli wreszcie bardziej niezależni. I tak, to jest dobry kierunek. Unia Europejska powinna być bardziej niezależna od innych łańcuchów dostaw. A my w Polsce musimy No, dla nas to są same korzyści. Polski przemysł wzrasta, absolutnie rozwój, bezpieczeństwo wzrasta natychmiastowo, bo proszę zwrócić uwagę, że mogą być finansowane inwestycje, które już trwają od półtora roku. Czyli już te inwestycje mogą być sfinansowane, czyli zostają kolejne pieniądze na inne wydatki. No, myślę, że to są same korzyści i ja nie rozumiem tych ludzi, którzy głosowali przeciwko temu mechanizmowi SAFE w Sejmie i to jest cały PiS, cała Konfederacja. Ja uważam, że to jest naprawdę lista hańby, jeżeli ktoś głosuje przeciwko bezpieczeństwu Polski. A znamienne jest to, że PiS, tak jak i nie chciał KPO, pomimo że pieniądze leżały i czekały na nas i nic nie zrobił, żeby je wyciągnąć, a widzimy, ile teraz się inwestycji z tego finansuje. Tak samo nie jest przeciwko pieniądzom, które leżą dla nas gotowe na polskie bezpieczeństwo.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Kielce był dziś Rafał Kasprzyk, świętokrzyski polityk Klubu Parlamentarnego Centrum.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.